Mamy tutaj osobę, która spadła z słupka na patelni. Proszę jeszcze tutaj.
Strasznie blady na twarzy się.
Ale dobra, trzeba próbować cały czas.
Sprawdzaliście czynności?
Zróbcie miejsce, odsuńcie się.
Teraz. Na razie trzeba czynności przywrócić.
Rozumiem.
O, dobra.
Zacznij od odsłonięcia klatki piersiowej pacjenta.
Idzie, dobra. Dobra.
Umieść elektrodę w sposób przedstawiony na ilustracji.
Na drugą stronę.
Do gołej skóry pacjenta.
Czekaj, może młotkę.
Daj mu na bok, na bok. Odsuwamy się.
Nie dotykamy.
Nie wolno dotykać pacjenta. Defibrylacja niewskazana. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotknąć pacjenta.
No łapie oddech. Nie, ale ma kolor na twarzy, to dobrze jest.
Nie wolno dotykać pacjenta. Defibrylacja niewskazana.
Niewskazana.
Można.
1, 2, 3, 5.
No, tu ma po prawej stronie. Dobra, jest karetka. Załapał, no. Był pompowany.
Jest.